Acer Nitro dołącza do walki o podium w budżecie około 1500 zł. Czy mu się uda na to podium wejść? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na moreleTV. W dzisiejszym odcinku ten właśnie monitor, który jest obok mnie, czyli Acer Nitro XZ272UP, 27 cali, 1440p, 165 Hz odświeżania i matryca VA, a to wszystko w okolicach 1500 zł. Na papierze wygląda to bardzo dobrze, ale chyba wszyscy dobrze wiemy, że na papierze wiele rzeczy może wyglądać dobrze. My jednak w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce. Zapraszam do oglądania. Przy okazji bardzo ważna informacja, mianowicie od dzisiejszego właśnie odcinka do metodologii dołącza jedna bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, jedna z najważniejszych w przypadku monitorów gamingowych, czyli będziemy oficjalnie mierzyć tak zwany czas reakcji pikseli zgodnie ze standardem VESA GTG. Będzie naprawdę ciekawie, bo jest to bardzo ważna wartość, a mierzy to dosłownie garstka ludzi. Wygląd monitora to typowy design z serii Nitro XZ, średniej wielkości ramki dookoła wyświetlacza z jedną, zaskakująco chudą na dole, posiadającą metaliczne logo Acer oraz joystick do kontrolowania menu w dolnym prawym rogu. Sam wyświetlacz jest lekko zakrzywiony, a przechodząc do tyłu zobaczymy czerwone gamingowe wstawki w panelu, jak i podstawę, która tutaj zdecydowanie się wyróżnia. Bardzo chuda, smukła i mała, jednak daje nam wszystkie możliwe regulacje oprócz możliwości ustawienia monitora pionowo. Sama podstawa spełnia swoje zadanie, jednak na maksymalnie wysuniętej wysokości monitora traci swoją stabilność. Sam talerz podstawy jest dodatkowo obciążony, zajmuje mało miejsca na biurku i ma interesujący mechanizm pozwalający obracać monitor pomimo statycznego dołu trzymającego się biurka. Z tyłu znajdziemy również wycięcie na porty, a tych dostajemy 2 razy HDMI, jeden DisplayPort oraz port na zewnętrzny zasilacz, jak i jack. Obok widać wycięcia w obudowie na prawdopodobnie dodatkowe porty w innych modelach wykorzystujących ten sam tylny panel. Jakość wykonania samego wyświetlacza jest na bardzo dobrym poziomie. Jedyna rzecz, która kuleje w moim egzemplarzu, to podstawa, a w zasadzie sam mechanizm pozwalający na regulację wysokości. Ten na maksymalnym ustawieniu lekko się buja. W środku ujrzymy 165 Hz matrycę VA o rozdzielczości 1440p i przekątnej 27 cali. Na papierze, zważając na cenę produktu, wygląda to bardzo interesująco. Jak jest w praktyce? Pokrycie przestrzeni jest średnie, błąd LTE zaskakująco dobry, maksymalna jasność całkowicie wystarczająca i odpowiednia nawet do jasnych pomieszczeń, a dodatkowo minimalna jasność jest komfortowa do pracy w nocy. Temperatura barwowa na ustawieniach fabrycznych jest troszkę za wysoka, jednak największym plusem tego monitora jest jego nierównomierność podświetlenia. To maksymalnie wynosi 11%, co samo w sobie na teście 5 na 5 jest genialnym wynikiem. Ale co jeszcze ważniejsze, to to, że ta nierównomierność równomiernie rozprowadza się po wyświetlaczu, a co za tym idzie, jest ona jeszcze o wiele mniej widoczna w codziennym użytkowaniu. W skrócie, genialne podświetlenie i błąd LTE, słaby wynik pokrycia. Zmierzony kontrast wynosi 2500 do 1, co jest wynikiem słabszym od standardu, ale dalej oferującym genialną czerń, porównując do innych matryc. Smużenie w tym monitorze jest typowe dla matryc VA, gorsze w przejściach barw ciemnych, o wiele lepsze w przejściach barw jasnych. Od tego odcinka oficjalnie do metodologii dodaję tabelę, w której to widzicie realne wyniki czasu reakcji pikseli w różnych odcieniach szarości. Pozwólcie, że jako mówię o tym pierwszy raz, to wytłumaczę, jak ją czytać, ponieważ to, co widzicie teraz na ekranie, ma ogromne znaczenie. Jest to swoisty przełom w metodologii, a jest to bardzo proste do zrozumienia. Jeśli jednak ktoś nie chce o tym słuchać, to macie na ekranie czas, do którego możecie przewinąć. Cała tabela pokazuje czas w milisekundach, który piksele potrzebują, aby zmienić kolor z koloru X, wiersz górny, do koloru Y, kolumna po lewej. Dla przykładu omówię Wam przejście z koloru szarego, w tym przypadku 128, 128, 128, do koloru jaśniejszego szarego, czyli 153, 153, 153. Jak widzicie, przejście z szarego do jaśniejszego szarego zajęło tutaj 3,4 milisekundy. Przejście z szarego do szarego, z angielskiego gray to gray, czyli GTG. Mówi Wam to coś? Metodologia tworzenia tej tabeli jest zgodna z formułami matematycznymi standardu VESA, który to właśnie używa się do mierzenia tych wartości i dzięki tej tabeli widzicie to, co wspomniałem wcześniej. Kolory ciemne, bliżej czerni, czyli koloru 26, 26, 26 i tak dalej, przechodzące do czerni, czyli 0, 0, 0, mają bardzo słabe wyniki. Potrzebują nawet 42 milisekund na zmianę i to jest właśnie ta charakterystyczna czarna smuga na matrycach VA w miejscach ciemnych. Tak więc od teraz oprócz obrazu będziecie widzieć też tabelę, która wszystkie te wyniki tylko potwierdza. Tutaj wielki ukłon w stronę mojego znajomego, który zautomatyzował cały proces, bo chociaż specjalnie pod ten projekt i projekt Input Laga uczyłem się programować od zera, tak też automatyzacja procesu całkowicie wykraczała poza moje zdolności programistyczne. Tylko dzięki niemu ten przełom w metodologii był możliwy. Wiem, że to oglądasz, jeszcze raz bardzo dziękuję. I wielkie podziękowania osobie, która stworzyła cały soft, pokazująca potrzebne kolory pod testy. W praktyce smużenie na tym monitorze na Overdrive Normal jest średnio dobre jak na matrycę VA, ale nadal słabe w miejscach ciemnych porównując do jakichkolwiek matryc IPS, o TN-kach nawet nie wspominając. Jednak nadal jest to smużenie lepsze niż w chociażby ostatnio testowanym Q27G2U. Zwróćcie uwagę na wyniki jasnych szarości na Overdrive Normal. Średnia jest zdecydowanie najlepsza i nie mamy problemu z overshootem. Różnica między włączonym overdrive na średniej mocy a wyłączonym jest bardzo duża. Moc Extreme jest bardzo przesadzona i pokazuje ogromny overshoot. Jednak w tabeli widzimy tylko sam czas reakcji pikseli bez tego przestrzelenia, czyli overshootu. Będę tworzył osobny program, który będzie też mierzył overshoot w milisekundach. Teraz taka tabela w połączeniu z graficznym przedstawieniem, co ona pokazuje, wydaje mi się najlepszym rozwiązaniem do moich filmów. Jeśli chodzi o input lag, to monitor nie posiada żadnych problemów czy dodatkowego procesowania obrazu. Backlight bleeding w moim egzemplarzu jest widoczny w postaci trzech ognisk, jednego w prawym górnym rogu, jednego w lewym górnym rogu i jednego w dolnym lewym rogu.
Jest to mocny backlight bleeding, a dodatkowo jest w bardzo nietypowym miejscu. Wygląda to tak, jakby podświetlenie w tym akurat miejscu było mocniejsze, co potwierdza test z nierównomiernością podświetlenia. Właśnie w tych miejscach kolorymetr zanotował wyższą jasność niż w polach sąsiednich. Bardzo dziwna sytuacja, gdyż nierównomierność jest naprawdę dobra, ale ten backlight bleeding bardzo słaby. Chcę jednak, żeby to było jasne, backlight bleeding jest jednak całkowicie zależny i różny od danego egzemplarza. Sprawdziłem również widoczne piksele i na szczęście w tej matrycy VA nie uświadczymy problemu z nieostrą czcionką. Wszystko jest na swoim miejscu, czcionka jest ładna, czarna i dobrze wykończona. Przejdźmy do codziennego użytkowania i grania. Matryca o takiej wielkości i takiej rozdzielczości w połączeniu z miłymi, mocno kontrastowymi barwami panelu VA to w zastosowaniu typowo webowym i codziennym bardzo fajna sprawa. Otrzymujemy obraz ostry z piękną czernią, a dodatkowo ze względu tak naprawdę na dosyć słabe pokrycie, kolory nie wyskakujące mocno poza przestrzeń sRGB, co daje nam barwy prawdziwe i nieprzesycone. Sam sprzęt w żadnym wypadku nie nadaje się do chociażby obróbki zdjęć w Adobe RGB, jednak wszelka działalność codzienna i internetowa korzystająca z sRGB jest na dobrym poziomie. Oglądanie filmów, YouTube'a czy seriali jest przyjemne ze względu na dobry kontrast VA, a jedyny minus takich paneli, czyli smużenie, w takich produkcjach jest po prostu praktycznie niewidoczne. Oczywiście problem z backlight bleedingiem jest widoczny w przypadku oglądania treści bardzo ciemnych, takich jak na przykład horrory, które często posiadają bardzo ciemne sceny na przestrzeni całego okna. Jeśli chodzi o same gry, to ujrzymy sporo plusów i jeden minus. Tak samo jak powyżej, barwy są przyjemne, prawdziwe i nieprzesycone. Sam obraz jest ostry jak brzytwa, ponieważ 1440p na 27 calach to o wiele większa ilość pikseli na cal niż standardowe 24 cali na 1080p. To wszystko w połączeniu z dobrym kontrastem daje nam bardzo przyjemny obraz do wielu gier i produkcji, a wyższe odświeżanie to wisienka na torcie potęgująca doznania z gier. Jedynym minusem widocznym w grach jest smużenie w miejscach ciemnych, jednak to, tak jak wspomniałem, jest lepsze od chociażby najbliższego konkurenta AOC na 144 Hz panelu VA. Gry spokojniejsze jak Wiedźmin czy Red Dead Redemption sprawują się tutaj wyśmienicie, oferując nam ładny i ostry obrazek z dobrą płynnością. A wszelkie gry pokroju strategii działają jeszcze lepiej, bo oprócz dobrego kontrastu, jak i ostrej czcionki, nie widzimy w nich praktycznie jedynego problemu, czyli smużenia. Sprawdziłem również działanie synchronizacji na tym monitorze i na mojej karcie 1080 Ti G-Sync działa i w pełni spełnia swoją rolę, jednak widoczny jest bardzo znany błąd, czyli takie lekkie migotanie ekranu w tle podczas ładowania się niektórych gier, czy też będąc w menu tych gier. Podczas samej rozgrywki jednak na moim egzemplarzu wszystko działało tak, jak miało działać i ze wszystkich gier, które przetestowałem, tylko jedna posiadała oczywisty problem. Ostatnio wypuszczona Mafia 2 Definitive Edition nie wspierała tutaj działającej synchronizacji, niezależnie od ustawień czy zmniejszenia odświeżania monitora. Podobny, chociaż o wiele, wiele, wiele mniejszy problem zauważyłem w Wiedźminie. Ten leciutko migotał, kiedy pojawiały się lekkie zacinki w grze i skoki klatek. Takich gier może być więcej i nie mogę w tym przypadku z pełnym przekonaniem powiedzieć, że G-Sync działa w 100% dobrze. Pomimo tego, że we wszystkich grach z mojej procedury testowej oprócz tych dwóch G-Sync działał genialnie. Nie potrafię zrozumieć, czemu akurat te dwie gry miały problem, a inne, często bardzo podobne, nie. Z Wiedźminem nigdy nie miałem problemów, jeśli chodzi o G-Synca. Samo menu jest proste i intuicyjne, jednak sam joystick jest wyjątkowo nieresponsywny.
Menu niestety kontroluje się żmudnie i powoli, co nie przystoi w 2020 roku. Jednak jak będziemy cierpliwi, to dostaniemy sporo możliwości i opcji, które bardzo dobrze zadziałają właśnie w grach. Podsumowując, testowany dzisiaj Acer Nitro XZ272UP to monitor pod wieloma względami bardzo ciekawy, jednak posiadający kilka zasadniczych problemów. Pierwszym problemem jest sama matryca, która posiada słabe pokrycie przestrzeni, a to objawia się kolorami, które zdecydowanie mogłyby być o wiele lepsze, przyjemniejsze, żywsze, a nadal przy tym pozostające z równie dobrym błędem delta E. Drugim jest smużenie, ale to niestety jest przypadłość i charakterystyka matryc VA. Jednak, tak jak wspomniałem wcześniej, to smużenie jest dobre porównując do innych matryc VA w podobnym budżecie. Po prostu trzeba o tym pamiętać, jeśli akurat jesteśmy osobami, które takie smużenie widzą i którym takie smużenie przeszkadza. Musicie sobie zdać sprawę z tego, że jest wiele osób i wiele osób takiego smużenia po prostu nawet nie zauważy i nawet nie będzie sobie z niego zdawać sprawy, dopóki nie zrobi testu na chociażby stronie UFO Ghosting. Jednak w moich recenzjach zawsze wspominam o wszystkich minusach i pewne rzeczy staram się podkreślać, aby osoby wrażliwe na smużenie wiedziały o takiej przypadłości na tych matrycach. Wielkim plusem tego monitora względem IPS-ów w podobnej cenie jest jego genialna czerń oraz brak problemu z IPS Glow. Jedyne, czego w tym sprzęcie brakuje, to lepszej matrycy oferującej lepsze pokrycie, a mielibyśmy monitor kompletny i praktycznie idealny. Nie oznacza to, że testowany dzisiaj Acer jest słaby, wręcz przeciwnie. Ma ogrom plusów, jaki jest moim zdaniem fenomenalnie wyceniony. Jednak widać, że dostaliśmy tutaj coś kosztem czegoś. Dostaliśmy taki konsensus, który akurat zmieścił się właśnie w tym budżecie poniżej 1500 zł. Oczywiście nie można zapomnieć o backlight bleedingu, który jest tutaj mocny, chociaż to zależne jest od danego egzemplarza i u Was może wyglądać to idealnie. Najbliższym konkurentem tego Acera jest AOC Q27G2U i wybór między tymi dwoma monitorami jest bardzo trudny. Z jednej strony AOC ma gorsze smużenie, z drugiej Acer ma zdecydowanie gorszą matrycę, więc to raczej od nas zależy, który minus nam mniej przeszkadza. No i już jesteśmy po materiale. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało, postaram się to poprawić. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało. Dzisiaj było troszkę teorii, troszkę również tłumaczenia nowej metodologii, która moim zdaniem jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważną rzeczą w przypadku monitorów, ponieważ jest to takie genialne, wręcz matematyczne przedstawienie, potwierdzenie tak naprawdę tego, co chcę Wam pokazać. Mam nadzieję, że będzie fajnie i mam nadzieję, że tą metodologię bardzo miło przyjmiecie, bo robi to na całym świecie dosłownie garstka osób, a moim zdaniem to jest coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. I mam nadzieję, że na przestrzeni czasu będę Wam tłumaczył coraz bardziej, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego to jest takie ważne i również będę oczywiście tę metodologię poprawiał. Jeśli macie jakieś swoje propozycje, piszcie śmiało w komentarzach, a ja Wam po prostu życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.